W Muzeum Historii Katowic od 14 maja do 31 sierpnia miała być wystawa Sztuka Konserwacji. Przedłużona ona została aż do 2 października. Kuratorem wystawy jest Ewa Liszka, która jest zadowolona, bo wystawę zwiedziło bardzo dużo osób, a wystawa jest naprawdę bardzo cenna.
Tak, to prawda. Bardzo się cieszę, że została ona przedłużona o cały miesiąc. No, powinna być jeszcze dłużej, ale ze względu na dobro obiektów, no i plany muzealne, niestety dzisiaj przychodzi ten dzień rozstania się z tą wystawą. Bardzo to przykry dla mnie moment, ponieważ bardzo emocjonalnie jestem z nią związana, z tymi ponad setką obiektów, które bardzo zapadły mi w pamięć i w serce. Tak się akurat składa, że rzeczywiście wystawa bardzo się podobała. Zwiedziło ją bardzo dużo osób z całej Polski, z zagranicy. Nawet profesorowie z Uniwersytetu w Nowym Jorku postanowili napisać bardzo piękne pismo, które świadczy o randze naszej wystawy. To oczywiście jest dla nas bardzo wielki zaszczyt i uhonorowanie, że i za Wielką Wodą również wystawa się bardzo podobała i to profesjonalistom.
Bo z tego co wiem, to ta wystawa chyba jest pierwsza w Polsce i chyba na świecie, bo nie słyszałem o tym, żeby ktoś w ten sposób zrobił wystawę i zakwalifikował konserwatorów do artystów. Sztuka konserwacji o czym świadczy?
Tak, to prawda. Nie mogę powiedzieć, że w całym świecie, ale sądząc po opiniach gości z Europy i właśnie gości ze Stanów Zjednoczonych, można powiedzieć, że rzeczywiście ta wystawa jest wyjątkowa i że ta umiejętność pokazania wyjątkowego wysiłku konserwatorów, którzy naprawdę są i artystami, i rzemieślnikami, i podróżnikami, pracują w bardzo, bardzo trudnych, ciężkich warunkach atmosferycznych, zmagają się z różnymi też bardzo strasznymi chorobami, które pewne obiekty niosą. Stąd rzeczywiście nie tylko umiejętności artystyczne, ale też chemiczne, naukowe, badawcze, no i ogromna odporność fizyczna i psychiczna. Dla wielu ludzi jest to naprawdę zawód, który jest na pograniczu sztuki, nauki, ale też i przygody, ponieważ każdy obiekt ma swoją tajemnicę, którą dany konserwator odkrywa w sposób bardzo wnikliwy i dokumentujący dany obiekt, aby mógł go zakwalifikować do dalszych działań konserwatorskich.
Czy ta wystawa, kończąc tu w Muzeum Historii Katowic swoje życie, będzie gdzieś jeszcze przeniesiona w inne miejsce kraju?
Bardzo wiele osób zgłaszało się, nawet i z zagranicy, z naszego tutaj też sąsiadującego muzeum w Niemczech. Również każda osoba ma jakby tą chęć przeniesienia tej wystawy. Niemniej jednak Nie jestem pewna, czy to jest w ogóle możliwe, dlatego że ilość obiektów, która została zgromadzona na tej wystawie z różnych miejsc, i z parafii, i z muzeów, i oczywiście też prywatnych kolekcjonerów, to powoduje, że nie zawsze jest możliwość po prostu zgromadzenia ponownie tak niesamowicie wielkiej kolekcji, jak tutaj znajdowały się na wystawie, nie mówiąc o środowisku, warunkach atmosferycznych, o przewożeniu i eksponowaniu tych obiektów już tutaj przez dłuższy czas, więc prawdopodobnie te obiekty muszą odpocząć.
Niech żałują ci, którzy nie mieli okazji i nie chcieli przyjść na tą wystawę, żeby zobaczyć, porównać to, co konserwatorzy potrafili zrobić ze zniszczonych wręcz nieraz obiektów i no, może kiedyś będą mieć tą okazję, żeby przyjść i podziwiać te dzieła. Z mojej strony tylko wypada podziękować serdecznie za możliwość zwiedzenia takiej wystawy, którą przygotowała starszy kustosz Muzeum Historii Katowic Ewa Liszka. Dziękuję bardzo.
Ja również bardzo dziękuję, ale muszę, jak żadne dzieło nie powstaje samodzielnie, ja tutaj bardzo chciałabym podziękować konserwatorom, pani Agnieszce Czos, która tutaj była konsultantem merytorycznym, księdzu doktorowi Leszkowi Makówce, pani Joannie Sowie, artystce plastykowi, która jest twórcą aranżacji plastycznej, pani Elżbiecie Giszter, która jest redaktorem wszystkich opisów konserwatorskich, panu Pawłowi Ekiertowi, konserwatorowi w muzealnictwie w Muzeum Historii Katowic, wszystkim osobom, które pracowały przy tej wystawie, czyli cała ekipa techniczna, osoby, które pracowały również przy wystawie od strony administracyjnej, bo wiadomo, że przechodziło setki, setki po prostu papierów, które przez ich ręce, więc i Teresa Liguzińska, i Iwona Markiewicz, i wszystkich wymienić nie da się, natomiast rzeczywiście jest to ogromne przedsięwzięcie logistyczne i administracyjne dla całego zespołu muzeum.
No, trudno wszystkich wymienić.
No i oczywiście przede wszystkim panu dyrektorowi, który był zasypywany różnymi, różnymi problemami przy realizacji tej wystawy. No i muszę powiedzieć, że miałam przyzwolenie i zielone światło, aby ją zrealizować, także też bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w ten projekt.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.